Mój znajomy przyszedł do mnie na trening i nie zrobił ani jednego ćwiczenia. Spędził godzinę w tym fotelu i schodząc z niego powiedział, że chce dokładnie taki sam. I ani trochę mu się nie dziwię.
Chcesz być dzikiem? Lecz twa jaskinia to wstyd. Musimy ją odmienić, byś trenował tak jak nikt. Yes. Pimp my cave. Pimp my cave. Powered by Johnson.
Słuchajcie, ja zawsze myślałem, że fotele te takie do masażu to jest jakiś taki wymysł dla emerytów z Japonii i na lotniska. I w zasadzie to nie miałem żadnej wiedzy na ten temat, nie miałem żadnych informacji na ten temat, nigdy nie widziałem tego u nikogo w zasadzie w domu. Jakieś może widziałem, że ktoś miał takie kanapy z jakąś taką funkcją masażu, ale to była taka popierdółka. No i czasem mi się zdarzało w jakichś filmach właśnie z azjatyckich, czy na jakichś filmach ze Stanów coś takiego widzieć. I jak bardzo się zdziwiłem, jak pojechaliśmy do tego showroomu Johnsona, usiadłem na tym fotelu. Wtedy już Paweł z Johnsona opowiedział, że to nie jest tylko właśnie taki fotelik do masażu, który ma nas tam posmyrać po pleckach, tylko że to faktycznie można porządnie zaprogramować i że to faktycznie ta funkcja masażu tutaj jest, no może nie alternatywą dla fizjoterapeuty czy masażysty, ale czymś już takim konkretnym. Na tamtym etapie, jak jeszcze to były takie rozmowy, to nadal myślałem jeszcze, że to jest takie marketingowe mambo jumbo, że próbuje mi coś sprzedać, wiadomo. Jest handlowcem, jego robota dobrze ją wykonuje, to nic złego. Jak usiedliśmy na tym pierwszy raz w tym showroomie Johnsona, to szok na maksa, nie? Piotrek i Karol, ja też, jeszcze wtedy jechałem z tymi plecami rozwalonymi i jak włączyliśmy tutaj ten masaż na plecach, kosmos totalny. Jak tutaj w niektórych z tych trybów, jak tu jest ten tryb jakiś tam low back, stretch, to zaraz Wam trochę z tego spróbujemy pokazać, no to nawet przy jakiejś mocy na 20% to naprawdę konkretnie napierdzielało po tych plerach, nie? Czyli w takim pierwszym obyciu już wiedziałem, że to nie jest tylko takie smyranko popierdółka, tylko urządzenie, które jest w stanie faktycznie spełniać jakąś bardziej profesjonalną rolę. Później tam jakieś kilka tygodni, miesiąc później ten fotel rzeczywiście do mnie do chaty przyjechał. No to w którymś z odcinków Pimp My Cave'a, chyba w trzecim mieliście okazję to widzieć, jak Paweł go tutaj dostarczył i pomógł nam go zmontować. Wstawiliśmy go tutaj w tym naszym ogrodzie tutaj zimowym, gdzie często oglądamy sobie tutaj telewizję, czy w ogóle po prostu chillujemy. I od tego czasu ten fotel jest używany częściej niż chyba te kanapy, które tutaj na dole siedzą. Bo najczęściej jak ktoś u nas jest, czy to teściowa, czy to goście, czy to moi kumple, czy ja, Patty, mój Kuba, no nawet Stasiu podjarany, chociaż wiadomo, on z tego zbytnio nie korzysta. Siadamy sobie tutaj na tym, rozpalamy tutaj w kominku, puszczamy sobie film i potrafimy tutaj siedzieć 2, 3 cykle, 3 cykle i faktycznie często wychodzę z tego taki mega, mega zrelaksowany. To po pierwsze. Po drugie, Jak są u mnie goście, no takim dobrym przykładem jest Tritomaj. Wy tego odcinka jeszcze chyba nie widzieliście, ale w tym obozie, który robiliśmy sobie tutaj w lipcu z ekipą, z Bizonem, z Tomkiem i tak dalej, no to Tomek non stop na tym przesiadywał i cały czas był w szoku, że podobnie jak my myślał, że to będzie taka pierdółka, a to faktycznie mu tam porządnie te plery maglowało.
Bo ja sobie wtedy nie wyobrażałem, że to na to mi to polega.
Ja używam Bimera. To są maty albo podkładki wcześniej to taki tutaj na brzuszek, na plecy, który pomaga poruszenie.
Ja chodzę do takiego mojego kolegi fizjoterapeuty i on mnie tak masuje, że ja tam płaczę, ale na tym fotelu to samo. Napierdala tam na plecach, że koniec. On tak pospinane plecy, że to jest koniec tej.
Używałem tego miesiąc niedawno, teraz już nawiązałem z nim współpracę.
Dobre. Dobry fotel.
Więc nasze takie pierwsze obycie, pierwszy kontakt, pierwsze doświadczenia z tym fotelem w tych pierwszych tygodniach były takie, że porządnie wali te plecy, porządnie tutaj ściska nogi, porządnie tutaj ściska to, masa jest funkcji typowo tutaj masażowych. Przemyślenie było takie, że musimy raczej robić dużo, dużo słabiej tą moc niż jego tutaj potencjał czy jego możliwości, no bo ja faktycznie większość tych treningów używałem na dobre 20% albo nawet jeszcze mniej. Przy uruchomieniu programu, w tym fotelu, ale w innych pewnie jest podobnie, na początku on sobie kalibrację robi i wykrywa, gdzie mamy nogi, gdzie mamy tutaj kark, gdzie się kończą barki i do tego się dopasowuje. Domyślnie puszcza sobie jakąś tam moc rolek na plecach, jakieś tam nachylenie i jakieś tam moc tego limfatycznego masażu na nogach i na rękach, ale wszystkie te trzy rzeczy jesteśmy w stanie sobie regulować. On u mnie teraz skończył tą regulację, już zaczął program shiatsu, który jest naszym takim ulubionym, czyli on w tym shiatsu to na zmianę ściska te ręce, nogi, masuje tutaj tymi rolkami na nogach, no i leci dość mocno tutaj tymi rolkami na plecach. Ja to używam najczęściej, on jest taki trochę relaksujący, ale to na plecach jest naprawdę takie całkiem konkretne. Z fajnych tutaj bajerków to tak, jest to podgrzewane, są tutaj głośniki z muzyczką, tutaj ma takie maty i te dzyndzle, patrzcie, też są podgrzewane, plus tutaj mamy podgrzewane na rączki, więc jak jest chłodniej, to sobie można tak siedzieć, cały fotel podgrzewany, to podgrzewane, rączki podgrzewane, zajebiste. Spełnia on dla mnie tą taką funkcję nie tylko relaksacyjną, tylko faktycznie, patrzcie, jak on mi teraz mieli te plecy, no to aż się muszę odginać, bo czuję, że on po tych plecach te rolki w ten sposób sobie jadą i jak na przykład jestem trochę spięty, coś mnie tam pobolewa, tak jak teraz, no to trzeba się przyzwyczaić do tego uczucia, że ta rolka ci tam po tych plecach jedzie, podobnie jak masażysta, poddać się trochę temu, jak ten nacisk idzie, no i trochę się tutaj odginać i tak dalej, nie robić takiego sztucznego nacisku, że tylko przyciskam plery do tych rolek i jak już się tego nauczymy, no to jest to całkiem przyjemne. No chociaż jest dużo takich momentów, że o kurde, jak mnie wygięło, o kurde, jak mnie wygina nogę, o kurde, jak mi coś tam. No ale jak schodzimy po tych 20 minutach, no to jesteśmy wyluzowani. Odnośnie samych modeli. Ja jak Były pierwotnie rozmowy o tym, żeby od nich jeden z tych foteli wziąć, to bardziej mi się podobały te modele niższe. Modeli jest chyba 4 albo 5, oczywiście z różnym rozstrzałem cenowym. No jak byliśmy w showroomie, no to usiadłem we wszystkich i te niższe są dla mnie, według mnie, tak żeby wstawić to na przykład w salonie jako mebel, jednak trochę ładniejsze, bo to jest już taki moloch, wygląda to jak ciężarówka, sporo miejsca zajmuje, no i nie jest też aż taki estetyczny jak te małe, które są w tych takich skorupkach. Ale te małe jednak, jak już w nich posiedziałem, okazało się, że dla faceta 1,87 m i tam 80 parę kilo, no są za drobne, to jest bardziej tak dla kobiety, może dla jakiegoś mniejszego faceta, niższego, chudszego ode mnie. I ja nie chciałem tego dużego, no tylko tak wyszło, że po prostu jak usiadłem w nich wszystkich, no to rzeczywiście ten się okazał najlepszy. No wniosek z tego też jest taki, że warto moim zdaniem pojechać do nich, do tego showroomu, podobnie jak w przypadku innych sprzętów, no i przymierzyć sobie, które tam nam pasują, nie? Szczególnie, że właśnie widzicie, no to jest jednak już duży, duży no mebel, nie? W zasadzie nie jest to fotelik jakiś taki malutki. Jeśli chodzi o ilość tutaj tych funkcji, tych bajerów, zdecydowanie ten najwyższy model najlepszy, no ale no jakby wiąże się też to już z jakimś konkretnym wydatkiem, niestety. Tego typu fotele innych firm zachodnich, ale nawet często jakichś chińskich, potrafią kosztować od kilkunastu do nawet 40-50 tysięcy złotych. Tutaj fotele Synki kosztują od kilku, ten najwyższy model kosztuje niecałe 20, tam 19 ileś, bez rabatu, czyli powiedzmy, że są jakoś takie no, przystępne w miarę cenowo. Sama firma ma też długą tradycję, wywodzi się tam z tej Japonii, firma Johnson z Tajwanu i tak dalej, jakby nie jest to random gdzieś tam jakiś chiński, ale z rabatem mamy 18% rabatu, czy to z kodem IronWay, jak wiecie, czy z kodem Akademia Triathlonu na wszystko na stronie Johnsona, czyli i na bieżnie, i na te rowerki, orbitreki, na wszystko, na sprzęt siłowniowy i tak dalej. No i na te fotele też. No i z tym moim rabatem, no to wyszło praktycznie tam 15 z hakiem. Podsumowując jakby tą politykę rabatów i ceny po rabacie, uważam, że taki sprzęt za kilka do kilkunastu tysięcy w domu, o ile mamy na niego miejsce, to jest fajny gadżet, fajny bajer. Przy kolejnej chacie, jak będę budował, czy będę sobie robił kolejny taki ogród zimowy tam, zamierzam wstawić foteli z masażem 2 lub 3, żeby właśnie nie były takich sytuacji jak teraz, że tu u nas są regularnie kłótnie, kto ma na tym siedzieć, jak sobie film wieczorem oglądamy. No i wtedy mam powiedzmy taki rząd kinowy, nazwijmy to, kilka foteli obok siebie. Kilkanaście tysięcy za taki topowy model jak ten po rabacie, no to nie jest nic taniego, no więc nie będę mówił, że to jest pierwsza potrzeba, ale jak mamy to miejsce, mamy potrzebę, stać nas na to, to polecam, a osobom sceptycznym, takim, które uważają, jak ja uważałem jeszcze pół roku temu, że to jest bajer na lotnisko, który tam nas smyra i tak dalej, zalecam odwiedzenie showroomu, albo jeśli się kiedyś będziemy tutaj gdzieś widzieć, no to wpadnijcie do mnie, wypróbujecie sobie tutaj i naprawdę się zdziwicie, jak to działa, jak to funkcjonuje.
Powiem Ci, Piotrek, że to jest najprzyjemniejszy odcinek, jaki od dawna nagrywaliśmy. Bardzo dobrze się to nagrywa. Ale jak mamy ograniczone miejsce albo ograniczony budżet i ja jakbym się zastanawiał i chciał kupić sobie ten najtańszy na przykład fotel od nich, no to chyba bym nie kupił tego najtańszego, bo jest dla mnie za mały, taki byłbym ściśnięty, nie czuję aż tej funkcji, ale dwa bajery mi się od nich podobały i jeden z nich mam. Jeden to jest taka pufa i jak podniesiemy to pokrywkę, to w środek wkładamy nogi i te nogi są tam rolowane, masowane i tak dalej, a ta pokrywka jest jednocześnie masażerem na plecy, na odcinek lędźwiowy lub na kark i to jest jakiś taki ludzki budżet, nie pamiętam, ile dokładnie ta pufa kosztowała, ale chyba jakoś niecałego tysiaka. A drugie, co mam i co bardzo często używam, no to mają taki masażer, który jest, widzicie, tym takim rogalem, który sobie wozimy do samolotów na lotnisko. On jest tutaj dopompowywany, więc możemy go sobie wypompować, więc zajmuje znacznie mniej miejsca i w środku ma wbudowane te rolki. I to też by się wydawało, że pierdołka, ale naprawdę siedzi się z tym zawsze zajebiście. Ja potrafię czasem w pracy sobie z tym siedzieć przy kompie albo na kanapie, jak siedzę na laptopie. Bardzo często biorę to ze sobą, w zasadzie wszędzie go biorę to ze sobą w tej chwili na wyjazdy. Także jak jedziemy na zawody, czy jak teraz będę leciał na Florydę, czy gdzieś tam, to biorę to ze sobą i naprawdę działa fajnie. No i to kosztuje kilka stówek, nie? Więc to jest takie w budżecie. Jakbym miał tylko kilka stów i chciał mieć jakiś masażer, to kupiłbym to. Jakbym miał z tysiaka, to kupiłbym tą pufę, a jak chcę kupować fotel, to już bym kupił ten średni model, czy ten najwyższy, no bo jednak tutaj czuć te funkcje i po prostu się w nich mieszczę, a w tych małych, no chyba że byłbym kobietą, to pewnie te mniejsze by w zupełności starczyły. Zabawne dosyć. Najbardziej mi się podobają z ich sprzętów dwa skrajne cenowo. Ten rogal za kilka stówek, no i ten fotel katalogowo, no za niecałe 20 koła. Dobra. Koniec tego dobrego. Wymasował się burżuj. Środek dnia, tutaj masaże odchodzą. Przemyśleń mam kilka. Nie jest to tylko taki gadżet. Spełnia znacznie więcej funkcji, niż mi się wydawało. Miałem to użyczone na jakiś tam czas i myślałem, że będę to do nich odsyłał, że nie będzie potrzebne, a teraz już wiem, że na pewno odsyłał nie będę, nawet się zastanawiam, czy sobie nie dokupić kilka kolejnych. No i na koniec myślę, że jeśli już to w ogóle rozważamy, no to ten rabat 18% jakoś pomaga. No przypominam oczywiście, wiadomo, że jest to współpraca. Przypominam oczywiście, że jak w przypadku wszystkich innych współprac, jeśli kupujecie coś u tych naszych partnerów, wykorzystując nasze kody rabatowe, no to my coś z tego mamy w ramach tej współpracy, w ramach tego deala. Natomiast ten hajs To po pierwsze nie jest fortuna, a po drugie no nie idzie to na wakacje, tylko w zasadzie w większości, albo w całości, albo nawet w całości plus moje dopłacanie idzie na utrzymanie Akademii Triathlonu, na nagrywanie treści na Akademii Triathlonu, na te komentarze, te wszystkie filmy z zawodów, czyli na szeroko rozumiane moderowanie polskiego triathlonu. Ja z fotela i ogólnie z Synki jestem bardzo zadowolony, bardzo zaskoczony w zasadzie, bo nie myślałem, że to jest takie fajne. No i Wam też polecam, nie? Ale to każdy musi się najwyraźniej przekonać po sobie. Pozdrowionka.